Cześć wszystkim, Jan Janowski z tej strony. Witam w siedemnastym odcinku budowy modelu Hobby Bossa. Na wstępie dziękuję za wszystkie łapki w górę, komentarze. Witam nowe osoby na kanale, bardzo dziękuję za subskrypcję. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku nałożyliśmy kolor bazowy na nasz model. W dzisiejszym odcinku poświęcimy je kalkomaniom, czyli tak zwanym oznaczeniom naszego pojazdu. Wielu z Was pewnie będzie się zastanawiać, dlaczego nie nakładam jakiegoś lakieru typu gloss, satyna. Ja osobiście nakładam kalkomanię bezpośrednio na farbę. Nie robię tego jak większość. Czy tak robić? Nie wiem. Czy nakładać lakiery? Nie wiem. Ja ich nie nakładam. Nakładam kalki od razu na farbę. Czego będę potrzebował do nałożenia swoich kalek? To Markwit Tamiya Strong, zwykła woda, oczywiście coś do wycięcia naszych kalek, czyli nożyk. Najlepiej ostrze wymienić tak, żeby nie szarpało i ładnie nam wycinało nasze kalkomanie. Do tego przydadzą się dwa pędzelki, jeden ze szpiczastym zakończeniem, drugim płaskim, jakieś dwa patyczki i w razie czego, gdybyśmy potrzebowali przesuwać naszą kalkomanię, może być to wykałaczka. Teraz wezmę swoje kalkomanie. Tu mamy instrukcję, gdzie mają być jakie kalkomanie. Mam nadzieję, że YouTube nie zbanuje mi filmu za to, że pokazuję oznaczenia tego pojazdu. Z tego, co wynika z naszej instrukcji kalkomanii i malowania, mamy raz, dwa, z drugiej strony to samo, czyli trzy, cztery, tył i przód, czyli łącznie sześć kalek. Ja, żeby nie przedłużać, wezmę, wytnę sobie te kalki, oczywiście nożykiem. Pewnie wspomogę się jakąś linijką. Jeżeli macie pewną rękę, możecie je odręcznie wycinać. Ja staram się wycinać od jakiegoś patyczka albo linijki, tak żeby jak najbliżej wycinać te kalkomanie i żeby ten nadmiar, który czasami znajduje się na tych kalkomaniach, po prostu był jak najmniejszy. Więc ja sobie to wytnę, a za chwilę widzimy się z tej perspektywy i będziemy nakładać nasze kalkomanie. Jak widzicie, tutaj wyciąłem sobie swoje kalki. Pod ręką mam instrukcję. I teraz tak. Wcześniej swoje kalki wrzucałem tu oto do tego pojemnika. Jak widzicie, woda zostawała, już trochę zużyty jest ten pojemnik, ale bardzo często miałem tak, że jak wrzuciłem tu kalkę, to ta kalka Albo za szybko się odklejała i potem ją musiałem wyławiać. Czasem zdarza się, wiecie jak to bywa z kalkami, że te kalki lubią pękać, no i wyłowić dwie części, potem je złączyć. No sprawiało to problem. Myślałem, jak to rozwiązać i teraz prostym sposobem biorę swoją wodę. Jak widzicie, tu mam już wylane, rozlewam troszeczkę wody, wkładam to w to w swoją kalkę, zostawiam, niech ona sobie moczy się, łatwo mi ją jest wyciągnąć z tego, nawet jak mi ta kalka gdzieś spłynie z tej, z tej, z tej tekturki, no to stąd mi ją jest łatwiej o wiele wyciągnąć czy jakoś wyłowić niż z tego pojemnika, gdzie tu jest woda. Niektórzy też kładą na gąbkach, ja stosuję to, potem przecieram i w ten sposób mi jest najprościej i najszybciej. Zgodnie z instrukcją wsadziłem swoją pierwszą kalkę, czyli tą z tyłu, która ma się znaleźć na tym elemencie. W ten oto sposób. Tak jest. Biorę sobie trochę markwit, przed oczywiście użyciem wstrząsam, nakładam sobie cienką warstwę, nie za dużo, żeby też ta kalka nie pływała. Biorę swój płaski pędzel i w ten oto sposób wykałaczką odradzam nie nożem. Nakładam swoją kalkę, tego to się pozbywam. I teraz dokładnie, zgodnie z instrukcją, układam ją w miarę równo. Jeżeli by kalka nie chciała mi się przemieszczać albo już przyległa i nie mógłbym jej przesunąć, po prostu nakładam jeszcze jedną cienką warstwę i wtedy ona się aktywuje tak jakby i można ją ładnie usadowić w tym miejscu, w którym chcemy. Po równym ułożeniu biorę swój patyczek i ostrożnie dociskając przejeżdżam, starając się jak najwięcej, żeby wycisnąć spod tej kalki w ten oto sposób. Następnie, jak już wiem, że kalka już jest dobrze przyłożona, delikatnie ją przejeżdżam jeszcze raz i powtórzę ten etap z dwa trzy razy, tak żeby na pewno ona ładnie mi przyległa do tego. To sobie mogę odłożyć. Weźmiemy sobie teraz wieżę. Napiję się.
Oczywiście, jak już macie wprawę, możecie brać i po dwie kalki wrzucać sobie do wody. Ja wolę zrobić to pojedynczo na spokojnie. Tu niech ona się moczy. W międzyczasie, co tam u mnie? Mogę się pochwalić. Jak widzicie, to są moje stare pensetki. One są z firmy, ten co kubek, Amazing Art. Najtańsze pensety. One są od, u mnie od początku. Widzicie, końcówki już są zdarte. Te kondonki tak samo popękane. Nie chcą łapać równo, a jak złapią, to nieraz wystrzeliwuje ta rzecz z tych penset, więc postanowiłem zakupić nowe. Oczywiście, jak to ja, po taniości. I zakupiłem taki oto zestaw penset. Z tego co patrzyłem, mają bardzo dobre opinie, tam chyba siedemset opinii, z tego cztery sześć gwiazdki. Dosyć, dosyć cięższe na pewno, bardziej niż tamte. Pokażę Wam jedną. Może jak coś, to wrzucę link. W ten sposób się sklejają, bardzo ładnie się sklejają. Nie ma żadnych szpar, więc myślę, że jak za pensetki pięć penset za chyba tam trzydzieści dwa złote, jakoś tak było. To jest bardzo dobry zakup. Jak coś, link wrzucę Wam w opis. Oczywiście <laughs> materiał nie jest sponsorowany. I teraz tak, mam nadzieję, że już ta kalka sobie namokła. Teraz mają się dwie kalki pojawić, jedna tu i druga tu. W miarę, żeby to było równo, warto sobie zaznaczyć jakiś punkt. Ja obiorę punkt ten, że to będzie dla mnie wyznacznikiem. Z drugiej strony jest taki sam, w tym samym miejscu, więc mniej więcej tą kalkę położę w tak, w ten sposób, tu równo z tym, żeby te kalki były równo ułożone z jednej i z drugiej strony. Czy to namokło? Zobaczymy. I znowu delikatna warstwa. Tu, tu. Odkładam. Teraz, żebym tego do góry nogami nie przykleił. Popatrzę sobie na instrukcję. To ma być tak. Dobra. Myk. Wykałaczka. Staram się, żeby ona była równo z tym, z tym miejscem, gdzie sobie je wyznaczyłem.
Jest, jest. I powtarzam to samo co wcześniej. Oczywiście teraz, jak widzicie, no te kalki świecą, no jakby miały nie świecić, jak ten, ta powłoka jest błyszcząca, ale potem ja na to nałożę lakier błyszczący po to, żeby zabezpieczyć sobie kolor. Na to pójdzie pewnie jakiś wash, farby olejne, potem jeszcze na tą filtr, albo jeszcze przed tym nałożę filtr, jeszcze dokładnie nie wiem, co dokładnie zrobię z tym. Coś tu z tym modelem już testowałem sobie na dole. Nie wiem, czy będzie to widać. O, w ten, w ten sposób widać. Od prawej ciemny, jaśniejszy i niebieskawy filtr. Jest to zestaw. Już Wam pokażę. To są shadery. To jest głównie do używania pod aerografy. Ja to stosuję pod pędzel. Maluję tym cały model, żeby nadać mu różnych kolorów. Tutaj z tyłu, nie wiem, czy będzie widać, tu o, w tym miejscu tą, tą część. Też próbowałem sobie rozjaśnić, żeby <clears throat> ten model nie był jednego koloru. Rozjaśniłem sobie ten Duncan Ground, czyli bazowy kolor, i przetestowałem sobie, czy te rozjaśnienia będą widoczne. No, jak daję tak, to widać. No, różni się ta płyta między tymi, są tu rozjaśnienia. Też, też robią to aerografami, ja to robię suchym pędzlem. Oczywiście jak będę już robił całość, ten nagram też będzie o tym odcinek. Tu po prostu robiłem sobie, jak miałem trochę wolnego czasu, między innymi rzeczami, testowałem, czy to w ogóle coś daje, jak będzie wyglądać na tym kolorze. Głównie stosowałem te shadery. O, już Wam też pokażę. Tylko te są już innego koloru. I je stosowałem do modeli z Afryki, czyli jasnych, jasnych kolorów, i one dawały fajny efekt. Kupiłem te shadery do, typowo to jest do tego Panzer Greya, co tu mamy. I jak widać, są różnice. Ciemnym będę robił dół, tym jaśniejszym elementy od góry, a tym takim pośrednim, tym co jest tutaj, no już te płaskie takie elementy, ale to jeszcze dojdziemy do tego. I przejdźmy sobie jeszcze do jednej kalkomanii, bo tutaj po nałożeniu trzeba nałożyć z drugiej strony taką samą. I teraz przejdziemy do największych kalek, czyli tych z boku tu. Chodzi o te kaleczki. O, przepraszam, troszkę się odbija po napoju.
I nałożymy sobie tą kalkę. Tu sobie przetrę to ją. Wyleję sobie tu trochę wody. Albo jeszcze zrobimy kalkę, czekajcie, bo tu jeszcze gdzie ona ma być? Tu z przodu i dwie z boku, tak, tak. Dobra, to wrzucimy sobie od razu dwie kalki, czyli wrzucimy tą jedną z boku, tą co ma być tu. To sobie naciapciam tak i u niego ona sobie leży. I wrzucimy tą kalkę z przodu, co będzie tak samo. Można by było to wyciągnąć już z tego i położyć, żeby to sobie już namaczało. To nie musi być cały czas w wodzie oczywiście. Widziałem, jak robią, że maczają, potem kładą sobie na gąbkę i z gąbki to biorą. Każdy robi tak, jak uważa, ja robię w ten sposób, mi jest wygodnie. Niech sobie to moknie, to sobie odłożymy na bok. I co? Jak wiecie, dziś jest piątek, a jutro już sobota. W następnym tygodniu pojawia się tak zwany Black Week, czyli czarny tydzień. Kiedyś był tylko czarny piątek, teraz mamy czarny tydzień już cały. Jeżeli szykujecie się do jakichś zakupów, mogę Wam troszeczkę podpowiedzieć, ale to nie jest pewna informacja. Spo-, spoglądałem sobie na swoje zakupy z tamtego roku i Black Week na jednej z takiej stronie. Od razu mówię, że nie jest to oficjalna informacja, to jest moje dochodzenie i tak wywnioskowałem, że tak może być i też w tym roku. Black Week na stronie moje hobby kropka p l ruszył już w niedzielę o godzinie siedemnastej, bo pierwszy zestaw, jaki zamówiłem, był o godzinie siedemnastej osiemnaście. Więc jeżeli czekacie na jakieś, y, promocje i chcecie być pierwsi, to już w niedzielę wypatrujcie tych. I tak samo na stronie hobbysta kropka p l y, chyba czterdzieści minut po moje hobby pojawiła się już wyprzedaż na Black Weeki. No i wtedy w pierwszym rzucie naprawdę można było kupić fajne i tanie modele, bo mi udało się kupić ten box duży od Takoma, tych Tigerów, one wtedy wychodziły i za cały box razem z przesyłką chyba zapłaciłem sto czterdzieści dziewięć złotych, gdzie jeden model był po stówie czy, czy ponad, ponad stówę, więc warto, warto. No w niedzielę już zacznijcie śledzić. Ja jakoś nie czekam na ten Black Week czy Czarny Piątek. Oczywiście no przeglądnę, mam jakieś tam modele, które chciałbym mieć w swojej kolekcji, ale te modele, które ja bym chciał, one rzadko kiedy są na promocjach, a jak A jak już są, to te promocje nie są duże. Na pewno będę wypatrywał jakieś Panzer trójki albo od Bordera, yy, przepraszam, nie od Bordera, tylko od R F M, albo też będę wypatrywał od Thunderbolta, nie, Thunder Models, <laughs> przepraszam, tak samo, Thunder Models, yy, no oni rzadko robią promocje, to są już takie naprawdę super modele i oni mają dwa takie modele R F M i Thunder, które mnie interesują, no i tego będę wypatrywał, ale wątpię, żeby to się pojawiło. Te modele chciałbym mieć w swojej kolekcji. Oczywiście obydwa są z Afryki, malowane będą w Afryce. Czy je trafię, czy nie, zobaczymy. Wróćmy do naszych kalek. Zaczniemy sobie od tej większej. Chyba już namokło. Namokło, rusza się, dobra. Weźmiemy sobie, pójdziemy od tej strony. Od tej strony, dobra. Więc już w niedzielę, jeżeli szykujecie się, chcielibyście kupić coś, jakiś fajny model, to już w niedzielę się szykujcie. Patrzcie na tą stronę, bo tak jak mówię, w tamtym roku siedemnasta, osiem, siedemnasta, osiemnaście minut już po siedemnastej już y, zrobiłem pierwszy zakup na moje hobby kropka p l, a chwilę potem zrobiłem już na hobbysta kropka p l. No w tamtym roku uszczeliłem od Edwarda, y, nie pamiętam, czy chyba to był, nie powiem wam, co to był za samolot, w trzy dwójce. No model teraz kosztuje, no ogólnie kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt złotych, ja go kupiłem za dziewięćdziesiąt złotych. No tylko już nie mam tego modelu, bo go sprzedałem. <laughs> Za tyle, za dwa razy tyle, co go kupiłem. Model kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt, ja zapłaciłem za niego dziewięćdziesiąt złotych. Tak więc warto, tylko że no, one są w małych ilościach takie promocje, więc trzeba być pierwszym. Kto pierwszy, ten lepszy. Dobra, weźmy sobie kalkę. Teraz tak, czy to ma znaczenie, jak ten krzyż ma być ułożony tutaj? Chyba nie. O coś bym sobie to oparł. Albo dobra, weźmiemy to od razu na... Mhm, tak, świetnie się zrobiło. Wykałaczka.
Trzeba spoglądać, żeby to było proste. Jeszcze kapkę tu. Jest to prosto? Nie, za wysoko jest. O, przepraszam, bo wychodzę poza kadr. Dobra. Jak nic nie mówię, to znaczy, że się skupiam. Jest równo jest. I teraz jeszcze nałożymy sobie tych. Z drugiej strony nie będę pokazywał, jak nakładam, bo to robię dosłownie to samo, więc skoro oglądniecie, jak nakładam jedną, no to z drugiej strony robię dokładnie to samo. Jeszcze zrobimy ten przód. A tu się cieka, no. A i tu się nie chce tak trzymać. Spływa. Gdzie jest ta wykałaczka? Tu. Oj, stało się to, czego nie lubię. Gdzie jest płaski? Tu. O nie. Szybko.
O, chyba mi się podwinęła kalka. Zrobimy tak. No i tu pojawia się problem, bo mi się podwinęła kalka u dołu. Ale nie ma co panikować. Nalewam sobie więcej wody, wrzucam ją i ona wtedy, jak ją tak będę dotykał, to ona się wyprostuje. Najgorzej jak gdzieś przyklei się już całkowicie i będzie zgięta, no to wtedy na suchym, na suchej powierzchni, no to wtedy już mamy poważniejszy problem. O, nie. Od jakiegoś czasu staram się, jak widzicie, robić w rękawiczkach. Testuję. To nie, że zawsze robiłem. Na początku w ogóle nie używałem rękawiczek. Zauważyłem, że bardzo dużo osób używa tych rękawiczek. Nie ze względu, że inni używają, to ja też. Postanowiłem sprawdzić. Ja lubię testować różne rzeczy. Jeżeli sprawdzi się to, że rzeczywiście, nie wiem, nie będzie takich, nie będę robił jakichś plam. Czasem mi się zdarza, że na palcu mi zostanie thinner, gdzieś przyłożę, odciskam, zostaje mi palec. Zobaczymy. Jak nie będzie mi to w ogóle służyć, to przestanę robić w rękawiczkach. Najchętniej to bym, żeby jak najmniej dotykać ten model. Zastanawiam się nad kupnem jakiegoś uchwytu. Po prostu często mi się zdarza przy obracaniu gdzieś tego modelu albo coś urwać. Tu jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym coś urwał, ale no przy innych modelach zdarza mi się gdzieś jakaś antena, światła, lampy. Najczęściej są to elementy fototrawione, które są bardzo delikatne. Gdzieś tam przy, przy, przyłożę palca i odrywam. No mi się tak zdarza, no zdarza mi się tak. Myślę nad, może pomyślę nad jakimś kupnem uchwytu. Zobaczymy. Mhm, teraz nie chce się to ruszyć. Nie, jest krzywo.
Tak jak mówię, jak nie chce się przesuwać, namoczyć jeszcze bardziej i wtedy powinno być lepiej. No jeżeli nie, no to bierzemy pędzlem, trzeba ją podwadzić. Tu trzeba uważać z tą dwójką. Nie chce mi się to wyprostować. To. O, teraz bym jakbym to przesunął tu. O, o. Jest równo. Widzicie, że jest równo? Chyba jest. Chociaż ta dwójka z przodu coś tak. O, i teraz jest ok. Kiedyś kalki to była dla mnie tragedia. Nie lubiłem ich nakładać. Jak widzicie, teraz też miałem problemy, ale nauczyłem się, żeby nie wpadać w panikę i delikatnie się z nimi obchodzić i jakoś mi to idzie. Wcześniej nie lubiłem ich nakładać. Miałem zawsze jakieś problemy. Najgorzej jak trafimy na jakieś stare kalki, które się rozpadają albo nie chcą się w ogóle przykleić, bo pojawiają się i takie, co nawet nie chcą się kleić. Dobra, mamy to. Zostały mi dwie kaleczki tutaj, jak widzicie, widzicie? O, przesunąłem, o tutaj. Jedna idzie tak jak ta, co jest tutaj. I jedna idzie ta jak tu. I ja je sobie nakleję na spokojnie. I widzimy się za sekundę. Jak mówiłem, z drugiej strony też nałożyłem sobie te kalki. Jak widać, już są nałożone. I co teraz? No teraz je zostawiam, odczekam jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Potem nałożę jeszcze raz na nie markwit i docisnę znowu patyczkiem. Jak zobaczę, że już są ładnie ułożone, zazwyczaj robię raz, dwa, czasami zależy od powierzchni, na której nakładam, trzy razy, do trzech razy to jest maksimum. Tu akurat w tym modelu mieliśmy tak, że wszystkie kalki są ułożone na płaskiej powierzchni. Czasami zdarza się, Że nasze kalki, najczęściej bardzo często się to zdarza w modelach lotniczych, że nasze kalki są na tak zwanych liniach podziału. Wtedy nakładamy kalkę, dajemy markfit, zostawiamy ją i tak powtarzamy, aż ona ładnie będzie przylegać. Jeżeli nie chce przylegać, używamy pędzelka. Dociskamy ją pędzelkiem, patyczkiem. Ostrożnie, bo ona może pęknąć. Jeżeli to już nie pomaga, bo na przykład kalki są grube i nie chcą, ja mam taki oto przyrząd. Służy to oczywiście do ulepszania paznokci. Jak to dokładnie się nazywa, nie wiem. To ma takie dwie zaokrąglone kuleczki z jednej i z drugiej strony. Jeżeli mi ta kalka nie chce w ogóle tu wchodzić albo się prostuje, no to wtedy po tym, że pędzlem ją dociskam czy tym, biorę sobie ten oto narzędzie. Jeżeli tu by była kalka, to delikatnie tą kulką przejeżdżam po tym. I robię tam i z powrotem. Bardzo dobre, <laughs> tanie urządzenie. Wykorzystałem je już kilka razy i naprawdę sprawdza się do takiego, do takich miejsc, gdzie są te linie podziału i ta kalka ładnie by było, gdyby nam się tu spasowała, bo jeżeli ona się nie spasuje, a na przykład robimy, nie wiem, pinwasha, to wtedy ten pinwash niestety nie będzie nam ładnie przechodził tak, jak idzie linia podziału. Jak to się dokładnie nazywa, ciężko mi powiedzieć. Szukajcie gdzieś w jakichś narzędziach dla kobiet z paznokciami. Może wasza dziewczyna, narzeczona żona ma coś takiego. Ja swojej to podbrałem <laughs> i mi się to sprawdza. Tak więc na dziś to będzie tyle. Kalki nałożone. W następnym odcinku myślę, że już zaczniemy całkowicie, bo już cały model złożony, kalki nałożone. Już zaczniemy bawić się w tak zwane malowanie, brudzenie. Ja Wam dziękuję za to, że poświęcacie swój czas. Życzę Wam samych udanych postępów przy budowie Waszych modeli i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!